Program oglądają Państwo dzięki producentowi najlepszej na świecie karmy dla zwierząt, firmie Royal Canin. West Highland White Terrier, popularnie zwany Westie. Rasa w Polsce mało znana. W ojczyźnie swej używane są jako norowce na lisy i wydry oraz borsuki w skalistych górach szkockich. Mimo raczej szczenięcego wyglądu uchodzą one za niezwykle cięte psy użytkowe.
Jest to nieduży piesek mający do 30 cm w kłębie. Wzorcowym wymiarem jest 28 cm. Proporcje, jest to malutki prostokąt. Im krótszy korpus, tym lepszy. Nieduży ogonek noszony pionowo, wesolutko merdający na boczki. Głowa robiąca wrażenie tak zwanej chryzantemki, o wyrazistych czarnych oczkach, wystającym czarnym nosku. Kufa musi być zdecydowanie krótsza od mózgoczaszki, ponieważ dłuższa kufa, wydłużona kufa jest wadą. Jest to dość poważna wada, tak jak powiedzmy wada zgryzu. Włos szorstki, prosty, bez podszerstka. Przynajmniej raz na 3 miesiące musi być trymowany, żeby był utrzymany w dość prawidłowej kondycji.
West Highland White Terrier jest psem bardzo urokliwym, o dużym temperamencie, niemniej jest to pies nie stwarzający problemów. Nie daje oznak agresji, jest bardzo towarzyski, zgodny w stadzie. Jeżeli chodzi o dodatnie cechy West Highlanda, jest po prostu psem towarzyskim, lubiącym zabawy z dziećmi, z piłką, kochający długie spacery. Nie przeszkadza mu pogoda deszczowa czy mróz. Wytrzymuje bardzo długie spacery, jest bardzo wytrzymały i przy tym bardzo charakter West Highlanda jest bardzo zrównoważony. Mimo nieco zabawowego charakteru, ponieważ jest to pies, który, jak to się mówi, jest otwarty na wszystkich. Jest łagodny, cieszący się do każdego człowieka, który po prostu nie zrobi psu krzywdy. West Highland White Terrier potrafi cudownie współżyć z innymi terrierami o podobnym charakterze. Na przykład ta suczka potrafi cudownie bawić się z małymi joreczkami, nawet je dokarmiać, jeżeli mają na to ochotę. West Highland White Terrier, tak jak pozostałe terriery, jest też wspaniałym stróżem, mimo niedużych wymiarów. Jest bardzo czujny, wystarczający za dzwonek u drzwiach, ponieważ każdy hałas za drzwiami on sygnalizuje szczeknięciem. Nie jest to pies jazgotliwy, niemniej jednak czujny.
Używamy gąbki, którą maczamy w talku, nacieramy po prostu delikatnie sierść, którą powiedzmy, żeby uzyskać tą przepiękną, przystrzyżoną chryzantemę, wyszczotkujemy w ten sposób. Oczywiście po odpowiednim przycięciu włosa na głowie. Następnie używamy także do trymowania takiego nożyka, ponieważ szata West Highland White Terriera jest dość obfita. Używamy nożyka, którym się posługujemy, trymując go w ten sposób. O, i wszystkie włosy niezbędne, martwe usuwamy w ten sposób. Musimy to czynić przynajmniej raz na 3 miesiące, aby pies był utrzymany w doskonałej kondycji, żeby wyglądał estetycznie. Nie należy West Highlanda kąpać. Nigdy nie należy go kąpać, chyba że zachodzi wyjątkowa konieczność. Kąpiel zastępujemy czyszczeniem talkiem. Mimo tego, iż West Highland White Terrier jest psem o sierści białej, robiący wrażenie psa, który się szybko brudzi, jest to niesłuszne, ponieważ ta szorstka szata, która po prostu podczas spaceru zabrudzi nam się, a zwłaszcza łapki, dół brzucha, po prostu po krótkim wyszczotkowaniu ona jest z powrotem biała, jest czysta. Ewentualne zabłocenia można przetrzeć talkiem po wysuszeniu i wyszczotkować pieska. Zawsze on będzie po prostu tak czysty, biały. Jest to może sam kolor szaty jest małym minusem przy całej tej rasie, niemniej jednak nie jest on uciążliwy w utrzymaniu czystości, tak jak inne psy o białej sierści. Z uwagi na tą szorstką szatę, z której po prostu, jak to się mówi pokrótce, pies się z błota otrzepie. Wiele osób zakupuje psa danej rasy w celu po prostu mnożenia nieprzemyślanego. Nieprzemyślanego na tyle, że nie każdy egzemplarz można ze sobą kojarzyć, nawet danej rasy. Bo jak każde zwierzę nie ma ideałów, są tutaj wady i zalety w eksterierze danego, powiedzmy, psa czy suki. I pary należy dobierać tak z uwagi na tak zwane pochodzenie, rodowód, jakże i eksterier. Bywa tak często, że jedną wadę pokrywamy drugą wadę, utrwalamy w ten sposób daną wadę, którą później jest ciężko usunąć. Nie zawsze krycie przeciętnej suki czempionem daje nam Oczekiwanie doskonałe potomstwo. Jeżeli chodzi o na przykład kojarzenie par danej rasy, należy korzystać z doświadczenia kierownika sekcji, który jest na ogół fachowcem w tej mierze, potrafi po prostu doradzić, który dla danej suki na przykład reproduktor jest odpowiedni, żeby uniknąć po prostu powielania wad, żeby nam się te wady nie utrwalały. Czasami to się wydaje bardzo męczące, bo trzeba gdzieś daleko pojechać, bywa, że i za granicę, ale jeżeli chodzi o późniejsze rezultaty, warto to zrobić, bez względu na wysiłek, ewentualne koszty.
Ciąża u suki trwa 9 tygodni. W ciągu pierwszych tygodni ciąży przyrost nowych tkanek jest niewielki. Największy wzrost płodu przypada na ostatnie 3 tygodnie. Jeśli suka była w dobrej kondycji w okresie zapłodnienia, dodatkowe zapotrzebowanie na składniki pokarmowe i energię jest niewielkie. Cotygodniowy, począwszy od 6 tygodnia ciąży, 10% dodatek karmy jest wystarczający. Zdarza się jednak, że suka z bardzo licznym płodem w okresie ostatnich dni przed porodem traci apetyt. W takim przypadku należy podawać w ciągu dnia kilka posiłków. Powinna to być karma skoncentrowana, najczęściej używana później w czasie laktacji. Od momentu urodzenia szczeniąt potrzeby pokarmowe suki gwałtownie rosną. Musi ona dostarczyć poprzez mleko składniki pokarmowe i energię potrzebną bardzo szybko rosnącym szczeniętom. Sukom dużych ras, które w czasie dwumiesięcznego karmienia muszą wyprodukować mleko o łącznej masie 1,5 do 2 razy przekraczającej ich własną masę ciała, należy podawać karmę wysokoenergetyczną i wysokobiałkową, na przykład karmę ST35 firmy Royal Canin. Karma ta charakteryzuje się bardzo wysoką strawnością i jest chętnie zjadana przez psy. Jest to ważna uwaga, gdyż najczęstszym problemem jest zachęcenie suki do jedzenia około czterokrotnie większej ilości pokarmu niż wynoszą jej potrzeby bytowe. Ponieważ wymagane ilości są bardzo duże, konieczne jest podawanie kilku posiłków dziennie.
W czasie laktacji wzrasta zapotrzebowanie na wodę, ponieważ wydalana jest ona w mleku. Dlatego należy suce zapewnić dostęp do świeżej wody. Royal Canin oferuje Twojemu psu najlepszy pokarm, jaki tylko można zaproponować.